Cześć! Dziś zapraszamy Was na Liswarciański Szlak Rowerowy, który znajduje się w północno-zachodniej części województwa śląskiego. Szlak ten ma 108 km długości i oznaczony jest kolorem niebieskim. Rozpoczyna się w Woźnikach, a kończy w Wąsoszu Górnym, w powiecie kłobuckim. Szlak jest skomplikowany logistycznie. Pomocne będzie więc znalezienie osoby, która pomoże Wam dostać się na start i odbierze z mety. Bartkowi przejechanie tego szlaku zajęło jeden dzień.
Zaczynamy wycieczkę od rynku w Woźnikach. Spod pomniku Józefa Lompy, który tutaj z tych okolic pochodził. Taki przyjemny ryneczek z ratuszem, fontanną. Start szlaku jest dosłownie kilkaset metrów stąd.
Szlak rozpoczyna się w Woźnikach, położonych na wyżynie wieluńsko-woźnickiej. Co ciekawe, pierwsza wzmianka o osadzie pochodzi z 1206 roku. W 1310 roku Woźniki wymieniane są już jako miasto.
No i tu mamy początek szlaku. Liswarciański Szlak Rowerowy. A tam będzie kropeczka.
Co? Ruszamy na start. No i jesteśmy na starcie Liswarciańskiego szlaku rowerowego. A tutaj mamy meandrującą Liswartę. Szlak zaczyna się w Woźnikach. No i około 100 km omija z lewej strony Kłobuck, by dotrzeć do Wąsosza Górnego, gdzie Liswarta już niedaleko tutaj wpada do Warty. Przecinamy autostradę A1 bursztynową pod spodem.
Liswarciański Szlak Rowerowy w 80% prowadzi drogami asfaltowymi o małym natężeniu ruchu. Jednak pojawiają się także drogi gruntowe czy szutrowe, a także na odcinku około 2 km drogi piaszczyste w okolicach Rębielic Szlacheckich.
O. A tu kolega Józef Lompa.
Kolejną ciekawą miejscowością na szlaku jest Lubsza. W Lubszy przez kilkadziesiąt lat mieszkał śląski działacz i pisarz Józef Lompa. Założył tu szkołę i pracował jako organista w kościele, który również zasługuje na chwilę uwagi. Kościół pod wezwaniem świętego Jakuba pochodzi bowiem z XIV wieku. Choć wielokrotnie był przebudowywany, swój obecny wygląd zawdzięcza przebudowie w latach 30. XX wieku.
Tak wyglądają źródła rzeki Liswarty. Suchuśko, suchutko. No ale jakieś widać, że jest rów i coś innego w nim rośnie. Akurat trafiliśmy na mszę w kościele w Boronowie.
Wzmianki o kolejnej miejscowości, Boronowie, pochodzą z 1341 roku. W miejscowości możemy oglądać piękny drewniany kościół pod wezwaniem Matki Boskiej Różańcowej, postawiony w 1611 roku. W 1638 hrabia Dzierżanowski ufundował dzwon dla kościoła, który do dziś wisi w kościelnej dzwonnicy.
Liswarciański szlak rowerowy nad rzeką Liswartą. Już trochę więcej wody w rzece, ale kajakiem jeszcze by ciężko było przepłynąć. Tak to wygląda. A my lecimy dalej. Chwila przerwy na Liswarciańskim szlaku rowerowym. Wyruszyliśmy z Woźnik. No już troszeczkę przejechaliśmy Wronów, Chwostek. Jesteśmy w Kamieńsku obecnie. No, do Wąsosza jeszcze kawałeczek. Tam w pocie czoła pracuje stado bocianów. O, jeden ucieka już od traktora. I poleciał.
Mała ciekawostka ze szlaku. Tuż przed miejscowością Krzepice jest miejscowość Starokrzepice, gdzie zaczyna się szlak kajakowy rzeki Liswarty. To jest pierwsze miejsce, gdzie sensownie możemy zwodować kajak, żeby móc przepłynąć rzekę. Szlak, jak widać, od Starokrzepic prowadzi przez Krzepice, Danków, gdzie się ludzie najczęściej wodują, Szyszków, Zawady, Władysławów i tuż przed Wąsoszem Górnym jest ujście do Warty. Stara synagoga w Krzepicach, niestety zrujnowana.
W Krzepicach znajduje się wiele zabytków, między innymi ruiny synagogi z 1814 roku, zniszczone przez Niemców podczas II wojny światowej. Nieopodal synagogi znajduje się cmentarz żydowski, Kirkut, który powstał w pierwszej połowie XVIII wieku. Do naszych czasów zachowało się 640 nagrobków, w tym około 400 żeliwnych macew, co jest jednym z największych skupisk w Europie. Kościół świętego Jakuba Apostoła to także wyjątkowe miejsce. Wzniesiony został przez króla Kazimierza III Wielkiego. Świątynia przeszła liczne pożary, rabunki wojenne oraz epidemie. Wielokrotnie przebudowywana, swą zasadniczą zmianę kształtu miała w wieku XVIII. Krzepice były miastem królewskim, założonym około 1347 roku przez Kazimierza Wielkiego. W miejscu grodu król polecił zbudowanie murowanego zamku. Dziś z tej budowli pozostał jedynie zarys fosy i wałów.
I kolejne miejsce wodowania kajaków, tym bardziej już bardziej popularniejsze tym razem, czyli Danków. Ale to z drugiej strony się kajaki chyba raczej wodują. Tam na tej plaży.
W Dankowie znajduje się wyjątkowy zabytek – ruiny twierdzy bastionowej z XVII wieku, w obrębie której znajdował się nieistniejący już dziś gotycko-renesansowy zamek rycerski. Warto zgłębić bardzo ciekawą historię tego miejsca. My natomiast przytoczymy fakt, że w 1655 roku zamek został prawdopodobnie zaatakowany przez Szwedów i był jednym z nielicznych miejsc w Polsce, które nie zostały zajęte podczas potopu.
A Liswarta sobie płynie leniwo. Te niedzielne, leniwe popołudnie.
Liswarciański Szlak Rowerowy to bardzo przyjemny, rekreacyjny, a zarazem krajoznawczy szlak. Często prowadzi wśród łąk, pól, pięknych lasów czy w sąsiedztwie rzeki. A krajobrazy są istnie sielankowe.
A tu taki pomnik na sam koniec trasy w Wąsoszu Górnym. Gloria Victis, chwała zwyciężonym, czyli powstanie styczniowe. Widocznie jakieś walki tu się odbywały. I kończymy Liswarciański Szlak Rowerowy. Dojechaliśmy do Wąsosza Górnego. Nad rzekę Wartę, co ciekawe, bo tutaj akurat Warta przepływa. Ale niedaleko wpada do niej Liswarta.
Mamy nadzieję, że zachęciliśmy Was do odwiedzenia tego ciekawego szlaku. Dajcie znać, czy to propozycja dla Was. Do zobaczenia wkrótce.